Witajcie w czytaniach na maj. Kanał Tarot z Planem Duszy. I zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Gdybyście mieli ochotę również na czytania indywidualne albo sesję odczytu planu duszy, to zapraszam do kontaktu. Mój adres mailowy to info małpa plan duszy kropka p l. Na ekranie widzicie tą informację. Jeszcze wspomnę o tym, że kurs był bardzo udany. Zrobiliśmy trzy dni właściwie bardzo intensywnej nauki. Następne kursy planu duszy, odczytu planu duszy będą na jesień. Podejrzewam, że w okolicach początku października i później jeszcze może w listopadzie. Także jeśli macie ochotę na tarota indywidualnie, pytania lub sesję odczytu planu duszy, może sesję z kartami planu duszy, to zapraszam do kontaktu. A teraz już przechodzimy do e, czytań dla każdego znaku zodiaku. E, mogą one się pojawiać e, w różnych odstępach czasu, ponieważ e, akurat mam zapalenie korzonków i nie bardzo też czuję się na siłach, żeby wszystko zrobić od razu i, i właściwie nie ma takiej przestrzeni, więc nie denerwujcie się, wszystko będzie e, na kanale. Być może nie od razu i być może niektóre czytania będą troszeczkę później. Ale to nic nie szkodzi, myślę, że jesteście w stanie mi to wybaczyć, ponieważ postaram się na tyle, na ile mogę zrobić te czytania. A teraz już do czytań zapraszam. Witam wszystkie wagi w czytaniu na maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, co tutaj w głównej energii się pokaże. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijać. Jeszcze z jedną talią, którą będziemy mieli za chwilę. Ok, jedna karta dla wag. Co jest istotne w maju? Na co zwrócić uwagę? Dziesięć mieczy. Hmm. Skończyć z jakimś przesadnym martwieniem się. Tudzież może się coś zakończyć dla Was. Um, Coś może trudnego, z czym się spotykacie w swoim życiu. E, może to być jakaś trudna sytuacja, trudny okres czasu. No, myślę, że wiele osób przeżywa tutaj mocno, bo mamy restrykcje i tak dalej. Już to tak długo trwa, że naprawdę można czuć zmęczenie. E, więc może to być specyficzne czytanie z tymi dziesięcioma mieczami. Myślę, że jest tu też dużo nadziei w dziesięciu mieczach. Pomijając fakt, że jest tutaj dużo bólu i takich myśli, które mogą rzeczywiście człowieka dobijać, ale to też jest światełko w tunelu. To tak jakbyśmy osiągnęli dno i teraz tylko możemy się od niego odbić, tak? Czyli następny krok to będzie jasność umysłu, zakończenie e, martwienia się, bo tak naprawdę martwienie się w niczym nie pomaga nikomu. To jest tylko dołowanie się poprzez swoje myśli, to jest jakiś scenariusz, który tak naprawdę wcale musi, nie musi się spełnić, tylko to nasz umysł, którego nie możemy opanować, um, tutaj sobie coś wyobraża, tak? Dlaczego nie zmienić tego i nie zacząć wyobrażać sobie siebie w jedności, w realizowaniu jakiejś myśli, czegoś, co lubicie, czegoś, co może to być coś, co sprawia wam przyjemność i kiedy myślicie o tym, to czujecie wasze ciało, czujecie się w jedności, tak? Myślę, że to jest bardzo dobry sposób na ogarnięcie umysłu. To jest praca z ciałem, praca, skupienie się nad, skupienie się na oddychaniu. Można zrobić sobie jogę rano na przykład, kiedy wstaniecie dziesięć minut, poprzeciągać się. Może to być zwykła gimnastyka. Byle oderwać się od takich myśli, które niczemu nie służą. Zobaczymy, jak to dalej się tutaj odbędzie i co się u Was w życiu zmieni albo co się zacznie. Zobaczmy. Mamy tutaj taką właśnie bardzo powietrzną talię, taką lekką. Jakoś tak Ciro Marchetti tworzy właśnie w moim przekonaniu takie talie bardzo lekkie. I zobaczymy, co ona, ta talia, będzie mówić, co nam tutaj chce przekazać. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to tą talię będzie można zobaczyć um, być może już jutro w takim krótkim pokazie talii kart. Będzie wideo. A teraz już patrzymy dla wag, co tutaj się pokaże. Żeby się wszystkim wagom wiodło i na co mają zwrócić uwagę. Tutaj to, co odchodzi, to, co przyjdzie.
Co się tutaj chce ujawnić. Tutaj mamy żywioł ognia. Tutaj jest żywioł powietrza. Tutaj mamy kielichy. No i tutaj ziemia, tak? Czyli finanse, ciało i tak dalej. Tutaj zobaczmy jeszcze to, co w głowie, nadzieje, obawy. No i wynik. Ok. W tle. Trzy buławy. Hmm. Bardzo ciekawa karta, mówiąca o jakichś planach, o zrealizowaniu czegoś, oczekiwaniu na wzrost, na sukces, tak? O oczekiwaniu. Tu mam wrażenie, że tu mamy tak jakby twarz pirata, który oczekuje, że zdobędzie skarb. I mam wrażenie, że to w otoczeniu jest tak u Was, że nadchodzi czas takiego właśnie e, otrzymania informacji e, o sukcesie i wzrostu swojej energii, takiego pobudzenia do wzrostu, bo trójki to też jest wzrost właśnie, to jest bina, to jest zrozumienie siebie, zrozumienie swojego celu może życiowego. E, zobaczymy, co jeszcze tutaj się nam objawi. Dwa kielichy. Hmm. Dwa kielichy to jest karta, która mówi o wyborach, ale też mówi o tym, że wybieramy kogoś i jesteśmy z kimś w harmonii, tak? Że mm, wybraliśmy go na całe życie. Albo do spółki, tak? Albo to jest właśnie połączenie w sobie, jedność, jedność męska, żeńska strona, bycie razem, bez słów. Takie połączenie, które wskazuje na dużą dozę harmonii i rozumienia się bez wypowiadania ani nawet jednego słowa. To jest płynące spokojnie fale w jedną i w drugą stronę, które mm, są bardzo harmonijne. Zobaczmy, co tu będzie przychodzić. Też kielichy, bardzo emocjonalnie tutaj u Was wagi. Oprócz tego, że tutaj coś e, się zakończy i zostanie odcięte, to tutaj mamy z kolei emocje. Um, tak jakby spełnienie życzeń, że już teraz się kończy coś, coś trudnego, a my tutaj możemy nagle jakby zrealizować swoje marzenia, bo przecież ta karta to jest często nazywana kartą spełnionych marzeń, więc myślę, że tutaj można popatrzeć, jak się czujecie i co się w waszym życiu może właśnie kończy i co się otwiera, tak? Gdzie płynie ta harmonia? Czy są to związki, czy jest to praca, czy jest to twórczość wasza? Zobaczmy. Tutaj mamy kreatywność i mamy pazia mieczy.
To jest chęć nauki, tak? To tak jakbyście chcieli rozpocząć nową ścieżkę w karierze, tak jakbyście chcieli nauczyć się czegoś nowego albo mm, zacząć realizować coś, manifestować jakiś projekt, jednocześnie e, być e, tak jakby studentem, e, nau- m, chcieć się nauczyć czegoś zupełnie do tej pory nieznanego dla Was, tak? Może to być właśnie manifestacja pomysłu. To może być też bardzo młoda osoba, która pojawi się w Waszym życiu, która może mieć jakieś znaczenie. To może dotyczy, dotyczyć też dzieci, tak? Które macie. W sensie tak jakby inspirowania się ich energią, czy tym, że może właśnie moje wewnętrzne dziecko potrzebuje się zainspirować. Nawet będąc w średnim wieku, czy w późniejszym wieku, można zawsze nauczyć się czegoś, bo tak naprawdę całe życie się czegoś uczymy i myślę, że to jest dobry czas, żeby może właśnie coś zmienić w swoim życiu, przestać się martwić i zabrać się za studiowanie czegoś, albo może to być jakiś kurs rozwoju, wprowadzenie zmian w swoim życiu. I kolejny paź, paź monet. To z kolei jest taka mm, bardzo solidna energia, tak? Takiego uziemnienia. To jest ktoś, kto doskonale czuje się taki związany z ziemią. To jest osoba, która być może chce poznać tajemnicę zarabiania pieniędzy. E, właśnie w inny sposób niż dotychczas, dlatego że mamy tutaj w tym układzie, w którym rozkładam te karty, mamy komunikację, ale też mamy pracę. Może to być praca właśnie. To jest nauczenie się, jak być solidnym, jak tutaj um, pracować, czy zdobyć coś, e, jakieś umiejętności, żeby potem e, można było to bardzo mocno wprowadzić w życie, tak, żeby się to mm, objawiło też w jakiś sposób, w solidny sposób, tak, czy żeby było namacalne. E, tak jak powiedziałam wcześniej, to może to mogą być wasze dzieci, albo to może być wasze wewnętrzne dziecko, które potrzebuje się czegoś nowego nauczyć. To jakby dusza wasza popychała was w taką zupełnie inną stronę, ścieżkę. I tutaj te dziesięć mieczy wtedy bardzo mocno będzie mówiło o zakończeniu etapu, e, zastoju jakiegoś, nadmiaru, odcięcia się być może od czegoś, co nie służyło wam wcześniej. E, ponieważ tutaj w ogóle w relacjach pokazuje się czwórka kielichów. I to jest tak, że ta osoba ma złożone ręce. No i tak niby patrzy się na ten kielich, ale nie działa, bo w czwórkach bardzo, właśnie czwórka kielichów to jest takie, taki zastój trochę. Takie zamknięcie w kwadracie. I tutaj mam takie przekonanie, że potrzebujecie inspiracji, tak? Tak jakby potrzebujecie takiego młodego spojrzenia, nowego spojrzenia, takiego nowego zainspira- zainspirowania was do jakiejś zmiany, świeżości. Ponieważ tutaj Jakaś nuda Was dopadła albo dopada. Może właśnie w związku nie ma przepływu emocji i energii, tylko jest jakiś zastój i potrzebujecie tutaj coś poruszyć w sobie i w partnerze być może, bo ta karta mówi o wyborze, o też takim połączeniu, które macie. Nie musi to być wasz partner życiowy, to może być związek na przykład brat, siostra, przyjaciela i tak dalej. I mówi o tym, że tutaj może właśnie ta relacja potrzebuje tutaj jakiejś zmiany kompletnej. Dla niektórych to może być w ogóle koniec związku, tak? Niestety, bo taki scenariusz też się tu pokazuje. I taka radość z tego, że mogę tutaj się uwolnić i jestem sobie panem i realizuję swoje marzenia, tak? To też może tak być. No i kolejna tutaj karta to pokazuje się nam dziesiątka monet. To tak jak mówiłam wcześniej, gdybyście chcieli zrealizować właśnie jakiś nowy plan, nauczyć się inwestować, to może się okazać, że odkryjecie wielki skarb w sobie. To nie musi być milion złotych, to, mo- to może być skarb, który wy macie. To jest, to są wasze talenty, umiejętności. To, o czym często mówię na sesjach planu duszy, ponieważ nie doceniamy siebie. Nie uważamy siebie za geniuszy, tak? I tutaj nie chodzi o to, żeby mieć napompowane ego, tylko chodzi o to, żeby docenić siebie. Żeby nie skupiać się na negatywach, tylko właśnie na pozytywnych rzeczach, tak? To jest osiągnięcie jakiegoś tutaj szczytu, zarówno w myślach, jak i w materii. Tak samo tutaj myśl i materia, myśl i materia, tutaj emocje, tak? Tutaj mamy taką jakąś, takie jakieś odkrycie, jakieś, jakąś też kulminację i nowy początek, tak? Coś się kończy i zaczyna jednocześnie. Może to być tak, że jest to proces, bo to nie jest tak, jak nożem odciął często w naszym życiu. Są sytuacje, kiedy potrzeba czasu, żeby podomykać pewne sprawy i otworzyć nowe. Więc przyglądajcie się i bądź, bądźcie uważni, gdzie tutaj potrzeba podomykać coś, że tutaj jakiś proces się zakańcza, tak? Tutaj nie chodzi o to, żeby przepowiadać komuś rozbicie związku. To nie w tym rzecz. Tutaj chodzi o to, że coś musi się zakończyć dla waszego dobra. Czasem dla naszego dobra musimy jakąś relację czy przyjaźń zakończyć, dlatego że potrzebujemy zrealizować jakieś swoje marzenie, tak? I osiągnąć szczyty, szczyty dochodów, jakąś nową lekcję życiową rozpocząć, tak? Czy naukę. Więc myślę, że to jest taka, taki ważny miesiąc dla Was, wagi.
Może to być poznanie też kogoś, kto będzie dla Was właśnie taki nowy, świeży, inspirujący. Tutaj pokazuje nam się też czwórka, czwórka monet. To są nadzieje i obawy, więc tutaj nadzieja na to, że będzie to wszystko dla Was, tak? Że mogę to wszystko mieć ja i tak zacisnąć to wszystko i się z nikim nie podzielić. Albo obawa, że, że trzeba będzie cały czas nadal jeszcze jakby być bardzo asertywnym i ograniczyć wydatki na przykład, tak? Bo może nie do końca tutaj będziecie pewni. Tutaj jest czwórka kolejna, tak? Mamy dwie czwórki, dwóch paziów. No, mówi to sporo. Z jednej strony chcielibyście się otworzyć, tu trzeba coś zamknąć, ale z drugiej te czwórki mocno trzymają was przy materii. Przy tym, że mm, możecie być na przykład niezadowoleni z takiego otwarcia, czy mm, obawiać się jakiegoś takiego otwarcia. Chociaż tak naprawdę tutaj energia tych dziewięciu kielichów mówi o tym, że jeśli się otworzycie, czy zamkniecie te boleści, czy negatywność w sobie e, i zaczniecie bardziej się nakręcać pozytywnie, to może się tak zdarzyć, że będziecie czuli coraz większe zadowolenie z, z posunięć waszych, z waszych decyzji, tak? Być może potrzebujecie tutaj e, jakby mieć taką fortecę, przynajmniej jakieś, jakieś pieniądze w banku, tak, żeby mieć tą taką podstawę, bo to są też fundamenty czwórki, tak? Więc może potrzebujecie poczuć taką stabilność emocjonalną i, i potrzebujecie tych pieniędzy i nadzieję na to, że tutaj mam i teraz mogę pomnażać to, tak? Ucząc się po drodze. Może tak być. E, I tutaj znowu patrzymy i mamy kartę dziesięciu mieczy. Mamy powtórzenie tej energii, która leży w głównej energii. Czyli bardzo mocno, nie chcę tutaj ta kamera działać z tą talią dość. <laughs> um, Mamy tutaj dość mocno e, zaznaczone, zaakcentowane um, coś, coś, co dochodzi, do, dobiega końca. Bo z jednej strony to dobiega końca i mamy tutaj e, taki ból, e, natomiast tutaj wypuszczamy też na wolność coś, co jest ograniczone przez właśnie te pazury, te miecze, ponieważ te myśli są ograniczające. E, dwa razy mamy dziesięć i dziesięć mieczy. Bardzo ciekawa energia. Ja tu jeszcze dociągnę e, i zapytam o te, o te dziesiątki, o ten wynik. Do czego dalej? Co dalej z tego ma wyniknąć? Co tutaj dla Was się kończy? I zobaczymy, co nam tutaj um, karty powiedzą. Co tutaj dobiega końca?
I co nastąpi dalej? Następne kroki. Sześć kielichów. Hmm. Przeszłość dobiega końca. To tak jakbyście mieli przestać e, patrzeć w tył. Tak jakbyście mieli porzucić, znaczy porzucić, po prostu zamknąć przeszłość. Zamknąć to, co było, co się wydarzyło. Jeśli trzeba wybaczyć, to wybaczyć. Jeśli powspominać, to powspominać i nie siedzieć całą swoją energią i mocą w przeszłości, tak? W poszukiwaniu, w poszukiwaniu idealnego związku być może dla niektórych, tak? Trzeba tutaj się czegoś nauczyć, trzeba się nauczyć tutaj na swoich własnych błędach. Jeśli byliście wcześniej w relacjach, to warto przyjrzeć się temu, żeby nie powtórzyć po raz kolejny tego samego, nie zatoczyć tego samego koła, tak? Żeby nie popaść w związek, w którym nie ma przyszłości, żeby poszukać, jeśli już szukacie nowego związku, to żeby być otwartym, a nie zamkniętym na zupełnie nowy sposób myślenia, nowe rozwiązania, relacje, które nauczą Was czegoś, osoby, które są młode duchem na przykład. I to będzie ogromne bogactwo, takie wzmocnienie dla Was i wyjście naprzeciw. Myślę, że to bardzo jest ciekawe czytanie i macie tutaj jak najbardziej przyszłość pojawiającą się jako emocjonalną, bo mamy też dziewiątkę tutaj, więc to może być tak, że jest to dużo emocji związanych albo z wyborem kogoś nowego, z pojawieniem się kogoś nowego. Dla niektórych to mogą być jakby dwie osoby, które mogą się pokazać w ich życiu. Bardzo jakby takie rozwijające, czujące, młode, ale z drugiej strony to też może być um, po prostu wasza energia, którą potrzebujecie odświeżyć, potrzebujecie zrealizować jakieś inne marzenie, czy w ogóle odnaleźć swoje marzenia, bo być może przestaliście marzyć. Warto tutaj powrócić do tego, co kiedyś było dla was ważne. To też o tym też mówią karty, żeby powrócić do przyszłości. Oczywiście nie grzebać w niej, tylko sięgnąć po coś, co może zostało dawno zapomniane. I jakby na nowo pójść dalej, w nową ścieżkę, nową drogę. No.
Obiecująco to wygląda. E, jeszcze mam w zasadzie ochotę przyjrzeć się tej czwórce. Taka jest właśnie e, tutaj interesująca sprawa z tą czwórką, z tym albo zamknięciem, albo właśnie tym znudzeniem, brakiem aktywności. To też tak mi się mocno wydaje. Dlaczego tu jest czwórka kielichów w relacjach? Jakoś tak spontanicznie poczułam, że trzeba tu zapytać. No i co? I mamy pazia, tak? Nowy związek. Nowy związek albo w ogóle jakaś młodość. Potrzebujecie odświeżenia, manifestacji jakiejś tutaj, świeżości uczuć w ogóle w swoich związkach, tak? Pamiętajmy, że tutaj jest jeden kielich i tutaj ktoś myśli o uczuciach, ktoś myśli o związkach, o czerpaniu radości z tych związków, o być może otwarciu się na nowy związek. No, w czytaniu się trzech paziów pokazało, więc no, oznacza to, że może idzie do was, do was z przeszłości ktoś, kto, kogo wcześniej spotkaliście i może to właśnie być takie zakończenie etapu, kiedy na przykład ludzie byli samotni. I teraz pojawia się w ich życiu ktoś, kto będzie z nimi. I to jest zrealizowanie marzenia, które od dawna jest, tak? Także tych scenariuszy tu jest kilka, można to różnie odczytywać. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. E, bardzo dużo tutaj mówi właśnie ten, e, ten e, paź kolejny o tej świeżości, nowości, manifestacji, tak? Bo na drzewie życia wszyscy paziowie są w Malkut i to oznacza manifestację na planie ziemskim. Więc bardzo ciekawy miesiąc dla wag się zapowiada i życzę Wam, żeby to właśnie było odświeżenie, nauczenie się czegoś, wyjście do teraźniejszości, bycie w teraźniejszości, żeby nie zostawiać swojej energii właśnie zamkniętej czy zatrzaśniętej gdzieś, gdzie już tam nic nie można zmienić, tylko teraz możecie działać, teraz pracować, teraz realizować swoje marzenia. I one się zrealizują. Jestem o tym przekonana. Ok, to zobaczmy, co jeszcze nam dopowie na sam koniec wyrocznia. Ale fajnie, kalafior macie. <laughs> Ale się uśmiałam. Kalafior to jest bardzo dobre warzywo, bardzo pyszne, kiedy umiemy je przyrządzić. To tak wygląda jak umysł, prawda? Tak jakby się temu przypatrzeć. Który za dużo myśli być może, tak? Ma za dużo pomysłów i tutaj mamy tranzy- tranzyt, to jest przejście. Tak jakbyśmy tutaj właśnie mieli przejść jakąś transformację w umyśle. Tak, takie ja odnoszę wrażenie, patrząc właśnie na kształt kalafiora, na to, jak on tu wygląda. Jeszcze doczytam, co tutaj mówi autorka o tym kalafiorze.
No i zobaczymy, jak trafnie tutaj się odnajdziemy w tym roz-, rozkładzie i w takim podsumowaniu tego rozkładu. To jest tutaj fajne, że ona podaje też takie cytaty i Rama Krishna, tutaj jest cytat: kiedy kwiaty kwitną, pszczoły przychodzą niezaproszone, czyli jakiś gość nieproszony czy niezaproszony może się tutaj pojawić w waszym życiu nagle i może to być duża niespodzianka. I tak jak tutaj widzimy, potrzebna jest zmiana, bo mamy tutaj dziesiątkę mieczy dwa razy, co oznacza, że jest koniec. I tak jak mówiłam o tej zmianie, nadchodzi tutaj as albo coś zupełnie nowego w formie tych paziów. To właśnie ten kalafior zapowiada zmianę. I to mo- może już się tak zdarzyć, że już coś tam się zaczyna, albo zacznie się bardzo, bardzo y, szybko, albo wkrótce. Ym, I tutaj wokoło tej, tej całej zmiany ta energia jest jeszcze nie do końca e, taka oczywista. E, to, to będzie nowe naro-, to będą nowe narodziny, tak jak mówiłam, to mo- mogą być, bo mamy paziów, więc to mogą być, e, to może być nowe dziecko też w rodzinie. E, albo w ogóle tak jakbyście mieli odrodzić się wy, tak? Czy wasza energia, czy wasze uczucia, czy relacje, albo odrodzenie w relacjach. I to, co wcześniej mieliście i od czego się przywiązaliście, to trzeba odpuścić, tak? Tutaj jest czas na to, żeby naprawdę puścić to luźno, żeby odeszło od was. Jeśli jest tutaj jakiś zastój w, w jakimkolwiek miejscu w, w waszym życiu, to nastąpi reaktywacja i nastąpi naprawdę jakaś ogromna zmiana. Także myślę, że miesiąc, który się zbliża, maj, będzie bar-, bardzo, bardzo interesujący dla Was. Bądźcie uważni, obserwujcie, a ja Wam życzę bardzo udanego miesiąca i do zobaczenia w następnych czytaniach.